w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Panie Wojciechu, rozmawialiśmy w poprzednim odcinku naszej rozmowy na temat sytuacji na granicy wschodniej. Jeszcze będziemy do tego wracać, ale chciałbym odejść od tego i całkiem o innej sprawie powiedzieć. Wrócimy do tematu, o którym już mówiliśmy. Pamięta pan, na konferencji prasowej minister obrony narodowej i wicepremier do spraw bezpieczeństwa, nawiasem mówiąc, przysnął na tej konferencji.
E?
Powiedziano, że nasze wojsko ma mieć około trzystu, być liczne bardzo i mieć około trzystu tysięcy żołnierzy. No i teraz po tej konferencji już minęło trochę czasu, zaczęli różni ludzie analizować, z czym wiąże się takie podejście do sprawy, czyli to zwiększenie liczebności armii.
Aha.
I proszę pana, obliczono, że musielibyśmy mieć dodatkowo sto do stu czterdziestu miliardów złotych z budżetu. To oznacza wyższe podatki albo cięcia mniej pilnych wydatków socjalnych, czyli na przykład pięćset plus, tak podchwytliwie napisano w tym artykule, które panu wysłałem.
Tak.
Ale ja chciałbym, panie Wojciechu, powiedzieć tak całkiem poważnie o tym, komu rodzi się w głowie pomysł, żeby takie państwo jak Polska w czasach, kiedy należymy do NATO, miało trzystutysięczną armię. Przecież to jest bez sensu. Nowoczesne uzbrojenie, proszę pana, coraz mniej ludzi potrzeba do ich obsługi, do, do obsługi tego uzbrojenia, a po którejś tam z kolei przecież nie możemy walczyć na liczby z Rosją na przykład, czy z Koreą, którą pan wspominał, którzy mają tam po milion żołnierzy i to nam nic nie daje, że my będziemy mieć trzysta tysięcy. Przecież tych ludzi trzeba wyszkolić, gdzieś zakwaterować, proszę pana, wyżywić, umundurować. W czasach, kiedy no, jest trudno, jeśli chodzi o budżety, na przykład domowe, w czasach galopującej inflacji. Pan jest za, czy pan jest przeciw tym?
Pan pyta, komu się roją takie pomysły w głowie.
Tak, tak.
Pyta pan trochę z przekąsem, trochę retorycznie, a ja panu odpowiadam zupełnie poważnie. Mnie na przykład się roją, i, bo wyszkolić, wyżywić, utrzymać i tak dalej oznacza ogromny skok gospodarczy.
<laughs>
Te pieniądze przeznaczone na armię Wyżywić i ubrać na przykład. Uruchamiają fabryki, które zaczynają produkować mundury dla wojska, zamówienia rządowe. To jest bardzo zawsze duży zamach koła gospodarczego. Lepiej coś takiego zrobić, niż płacić korporacjom albo chińskim fabrykom. Wyżywić. No to uruchamia całe obszary dookoła poligonu producentów żywności, od rolnika zaczynając do takiego producenta, który porcje dla wojska przygotowuje i catering załatwia. Więc to jest ogromny skok gospodarczy, przeznaczenie takich dużych pieniędzy na armię.
No ale panie Wojciechu, no ale niech pan powie, ale skąd, skąd te pieniądze?
Więc ja jestem pierwszym zwolennikiem. Poza tym, jeżeli, już panu mówię, już mówię, no więc właśnie, skąd te pieniądze?
Panie Wojciechu, da pan, no,
Jeżeli będziemy brali te pieniądze, likwidując pięćset plus i emeryckie czternastki, to ja jestem tym bardziej za. Dlatego, że wprowadzając pięćset plus była mowa, całe społeczeństwo ma być dojone i ma dawać darmowe pięćset złotych innym w zamian za to, że oni się będą rozmnażać. Po latach okazało się, i przyznaje to PiS również, że no niestety nie wyszło, taki artykuł też mi pan przysłał, że niestety pięćset plus nie spowodował absolutnie wzrostu urodzeń w Polsce, czyli pieniądze, które przeznaczaliśmy na konkretny cel, nie zrealizowały tego celu. Skoro nie realizują tego celu, było źle wymyślone, to należy zlikwidować te dotacje. Jestem za tym, żeby zlikwidować i pięćset plus, i emeryckie czternastki, podwyższcie im dwanaście emerytur, a nie dokładajcie trzynastkę i czternastkę, bo nie ma trzynastego miesiąca i czternastego. Więc proszę podwyższyć wszystkie dwanaście, jeżeli taka wola państwa jest.
no ale, ale wie pan, że pan się naraża, no chyba milionom Polaków, a, a może rodzin, mówiąc o tym, że a te pięćset plus zlikwidować. Ja też bym był za tym, proszę pana, bo dlaczego ktoś ma dostawać pieniądze za nic, ale zaraz tu przeciwnicy tego, co ja mówię, powiedzą, jak to za nic? Za to, że się ma dzieci, za manie dzieci, panie Wojciechu, dostaje się te pieniądze, prawda? No i, i co, zabrać im to?
Ale dlaczego ja mam płacić komuś za to, że on ma dzieci? Co mnie to w ogóle obchodzi?
A no to... A,
To, to są jego dzieci, jego frajda, jego wydatki również, ale to jest jego szczęście, że on ma dzieci.
ale on powie, że...
I ja mam mu jeszcze płacić za to, że on jest szczęśliwym posiadaczem dzieci?
Tak. On powie, że państwo jest, powinno być opiekuńcze i powinno płacić za, za te dzieci.
I tutaj się nie zgadzamy. Ja uważam, że państwo powinno być minimalne, nie doić tyle w podatkach, zajmować się wyłącznie bezpieczeństwem, a nie socjalem. No to to są dwie różne koncepcje. To ten ktoś tak powie. Ja mam przyjaciela, jeden z jego synów jest moim chrześniakiem. On ma trzech i on, on jest zdecydowanym zwolennikiem, bo akurat był bezrobotny, kiedy dawali te pięćset plusy i mówi, mnie to uratowało życie, że dostałem nagle tysiąc pięćset złotych, czy ile tam dostał? Pewnie tysiąc dostał, bo na pierwsze dziecko nie dają. No już teraz to proszę pana, dają na wszystko, no.
Nie zrobili jakiegoś tak.
Ktoś miał przyjemność, że ma dzieci, ktoś ma to wielkie szczęście w domu, że ma dzieci, ktoś ma wielodzietną rodzinę, to, to przedstawiane jest cały czas jako jakaś wielka udręka. Przecież posiadanie dzieci to jest wielkie szczęście. Są ludzie, którzy całymi latami próbują pierwsze dziecko zrobić, zdobyć, posuwają się do takich zbrodniczych rzeczy jak in vitro, wie pan, do różne, przeróżne ziółka łykają, żeby mieć chociaż jedno cudowne zjawisko w domu. A nam się przedstawia, rozdając pięćset plus, zjawisko wielodzietności jako jakieś wielka udręka i nieszczęście.
Wracając do tego, do tej naszej potężnej armii, proszę pana, może marszałków byśmy w końcu mieli, pan jest za.
Tak, jestem za, jestem za.
No, ekonomiści obliczyli, że gdyby ten projekt został wprowadzony w życie, no to nakłady wyniosłyby około pięć i pół procent rocznego polskiego P K B.
Tak.
Teraz około dwóch wydajemy, proszę pana, P K B na obronę.
No.
No i te sto baniek, no już mówiliśmy z tego pięćset plus i tak dalej, ale to się nie da, panie Wojciechu. To może prezes Narodowego Banku Polskiego musiałby ruszyć te rezerwy złota albo te nieprzebrane pokłady pieniędzy, które mówił, że mamy ich tyle.
Nie, niech pan tych ekonomistów, niech pan spyta tych, Glapiński niech pan mi nie wyjeżdża, bo on nie zna się na ekonomii w ogóle. On się zna na różnych sztuczkach ekonomicznych, na oszustwach typu giełda, lewary, short, kupowanie na shortach, spekulacje przeróżne, na tym się zna. Natomiast na normalnych pieniądzach, które zarabia człowiek i musi zapłacić z tego podatki, to się kompletnie nie zna. To banialuki opowiada, albo jest nieszczery strasznie. On opowiada, że zwyżka cen nie ma wpływu na poziom życia Polaków. Takie zdania wypowiadał.
I jeszcze mądrzejsi od niego też mówili, proszę pana, że jak jest inflacja sześć i osiem dziesiątych procent, a podwyżki około dwadzieścia procent, to jak się odejmie jedno od drugiego, to wyjdzie ileś tam. Bzdury totalne głosili. No ale wracając do tego, tych stu baniek, proszę pana, wracając do tych stu baniek, ale panie Wojciechu, pięć procent, nawet pięć i pół procent P K B, to nawet Izrael tyle nie wydaje, gdzie tam ciągle trwają te, ta wojna, Palestyna.
Wracając, niech sobie ci ekonomiści... No. Tak.
Po co nam to?
Nie wiem, nie, nie sprawdzałem ostatnio, ile wydaje Izrael w procentach, natomiast powiem panu, ci wszyscy ekonomiści, którzy tam się drapią w głowy, że to za dużo albo nas nie stać, trzeba ich zapytać o przypadki rozkręcania spirali zbrojeń w innych krajach kapitalistycznych, to trzeba podkreślić, nie komunistycznych. I to zawsze był gospodarczy boom. W związku z tym rozkręcenie takiej spirali w Polsce zaowocuje gospodarczym boomem. No i temu nie zaprzeczą, bo wszędzie, gdzie kraj się rzucił w duże zbrojenia, nagle zamachowe koło gospodarki zostało rozkręcone przez taki sztuczny akt, że państwo pakuje w pewną branżę, w branżę wojskową, obronną.
I nagle się polepszało, no nagle gospodarka szybowała.
A panie Wojciechu, go, go,
Hitler, Hitler, proszę pana, no, wy, wyprowadził Niemcy z kryzysu poprzez zbrojenia.
no nie wiem, czy poprzez zbrojenia, może przez budowę dróg, panie Wojciechu, sto miliardów złotych można, można wpakować w co innego i też,
Ale to, to były projekty wojskowe, to budowanie dróg to miało służyć wojnie, żeby czołgi mogły jeździć.
no ale, ale można te sto miliardów włożyć, znaczy przeznaczyć na inne inwestycje, które także mogą być siłą napędową gospodarki, budownictwo mieszkaniowe, drogi właśnie, o których wspomnieliśmy, a nie na armię.
Ale budownictwo mieszkaniowe to ludzie mają sobie budować domy, a nie państwo ma budować domy dla nich. To nie jest koło zamachowe gospodarki, jeżeli państwo zacznie budować domy ludziom za darmo.
Czyli według pana, panie Wojciechu, powinno się zazielenić, czy jakieś tam, nie wiem, jakie kolory teraz ma armia, na, powinno się zazielenić w Polsce od tych trzystu tysięcy żołnierzy.
Jeszcze coś panu powiem. To jest też czynnik, który zmienia naszą pozycję w Europie. Gdybyśmy byli państwem, które ma nagle trzystutysięczną armię, to Czechy nie podskakiwałyby w sprawie Turowa w taki sposób, jak to robią dzisiaj. Dzisiaj Polska jest słaba, natomiast Polska nagle uzbrojona, Putin też by trochę inaczej na nas patrzył. Może by wolał w takim razie pochłonąć Litwę, Łotwę i Estonię, a przy Polsce by nie podskakiwał tak bardzo, bo za dużo go będzie kosztowało zmierzenie się z armią trzystutysięczną. I tak wygra.
Ja,
Ale będzie go dużo więcej kosztowało.
ja sądzę, że Putin tylko roześmiał się, jak usłyszał te plany głoszone przez Błaszczaka i Kaczyńskiego, panie Wojciechu, bo zapominamy o jednym, najważniejszym, przecież jesteśmy w NATO, proszę pana.
No.
W NATO i pan, a nie tam się rozpadło i pan zaraz powie, że NATO by nam nie pomogło w razie jakiejś ten, a ja twierdzę, żeby pomogło, panie Wojciechu, i tyle, no.
Ale NATO się rozpadło. Oczywiście, że nie. No ale to tutaj się różnimy. Moim zdaniem NATO się poddało i się rozpadło i widzieliśmy to w momencie, kiedy w Smoleńsku. Chwilę później była katastrofa samolotu holenderskiego na tym samym terenie i NATO zareagowało, wierzgnęło i w związku z tym zostali dopuszczeni Holendrzy do swojego samolotu i mogli wszystko sobie zbadać. Natomiast w sytuacji, kiedy ja nie, nie, teraz nie mówię o tym, czy w Smoleńsku to był samolot wojskowy czy cywilny. Nie o tym mówię. Mówię o tym, że zginęło tam wielu dowódców NATO. I NATO nie zrobiło w tej sprawie nic.
No,
Od tamtego czasu wiem, że oni nas nie poprą.
panie Wojciechu,
Bo po, powinni dam, udzielić nam takiego wsparcia, żeby można zrobić śledztwo i stwierdzić, czy ci generałowie NATO to byli y, zabici, czy to był wypadek, a jeżeli wypadek, to co poszło nie tak. NATO się w ogóle w to nie zaangażowało, umyli rączki, czyli nasi generałowie NATO polskiego pochodzenia są dla nich w ogóle nieistotni.
no nie wiem, czy nieistotni, w każdym razie Wielki człowiek, proszę pana, Prawa i Sprawiedliwości, wielbiony przez miliony Polaków, Antoni Macierewicz, pięćdziesiąt dwa tysiące razy, oczywiście przesadzam, ale mnóstwo razy miał publikować, już ten raport już był, proszę pana, już mieliśmy wiedzieć o dwóch wybuchach, czterech, broni jakiejś tam.
Tak. Tak. Tak.
Proszę pana, do dzisiaj, do dzisiaj nic na ten temat nie wiemy, to znaczy nie wiedzą ci...
Porażka. Porażka. Porażka i odsunięty przez Jarosława Kaczyńskiego na boczny tor.
A?
Trzeba panu Macierewiczowi powiedzieć, że jest bardzo prawym człowiekiem i lojalnym, bo każdy inny działacz polityczny w jego sytuacji by wierzgał. Zacząłby coś opowiadać o swoim szefie, albo by go nie posłuchał i nie chciał się odsunąć, a Macierewicz, jak dostał rozkaz, to zachował się w sposób prawy.
Panie Wojciechu, nie mamy już wiele czasu, żeby dzisiaj rozmawiać, to ja powiem swoje zdanie na zakończenie o tym właśnie. A może jest tak, i tutaj <laughs> ha, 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 prawie sam się uśmiałem, że poprę Jarosława Kaczyńskiego.
No.
Może jest tak, że wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński przeczytał te wypociny Macierewicza, bo nawet jego członkowie komisji odrzucili to, co on stworzył. Przeczytał te wypociny i doszedł do wniosku, że to jest taka głupota, że lepiej zamknąć twarz Macierewiczowi i nie mówić o tym, co ta komisja ustaliła. Może taka jest prawda, proszę pana.
No mogło tak być, ale to nie zmienia faktu, że Macierewicz się zachował bardzo lojalnie i godnie wobec swoich, wobec swoich towarzyszy broni partyjnych.
No, no. Czekamy, panie Wojciechu, na te ustalenia. Dzisiaj kończymy. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.